Stąd wyciągam.
Chuj.
Ja myślę, że 45 zł.
O kurwa.
Teraz to mamy wyzwanie. Nic nie widzę w lusterkach, kurwa, muszę zaparkować równolegle.
O kurwa.
O, no.
O panie, co ty tu dajesz? Akwamarynka może w końcu? Dobry stan? Dobry stan.
No z 5 zł będzie. Kurwa.
Już więcej. Mam momencik, klasyk. I pan Morczyś, piękny i cudowny.
Ja momento to nic.
Ja pierdolę.
Postaw dla bota.
Ja pierdolę.
Do momento to ja widziałem tylko jak najwięcej dało dwie dychy chyba.
Ja pierdolę, jak zabiera.
O!
Bo nie może więcej.
Może być.
O!
Jest.
O!
Winek.
Jest.
No stówki stąd nie ma, ale jest 6 dyszek.
Dobra, polecę zarobiłem.
Fajnie, jakbym ten level jeszcze dzisiaj wbił.